Czy pamiętacie czasy, kiedy na polskich polach dominowały Ursus i Zetory? A może ciekawi Was, jak wyglądała produkcja i rozwój ciągników w czasach P R L? W tym filmie zabiorę Was w podróż do lat, kiedy Polska była jednym z czołowych producentów traktorów w bloku wschodnim. Poznacie legendy polskich gospodarstw, dowiecie się, jakie modele powstawały w krajowych fabrykach, ile ich wyprodukowano, a także jak wyglądał eksport i import maszyn rolniczych w tamtych czasach. Zostańcie do końca, bo czeka na Was kilka ciekawostek, o których mogliście nie wiedzieć. Historia i produkcja ciągników w P R L. Produkcja ciągników w Polsce na szeroką skalę rozpoczęła się tuż po drugiej wojnie światowej. Władze komunistyczne dążyły do mechanizacji rolnictwa, dlatego w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku uruchomiono produkcję Ursusa C czterdzieści pięć, wzorowanego na niemieckim Lanz Bulldog. Ursus stał się ikoną polskiego rolnictwa, a kolejne modele, takie jak C trzysta dwadzieścia pięć, C trzysta trzydzieści czy słynny C trzysta sześćdziesiąt, trafiły do niemal każdej wsi w kraju. Ale Ursus to nie jedyna marka, która napędzała polskie rolnictwo. Drugą ważną fabryką była wytwórnia sprzętu mechanicznego w Gorzowie Wielkopolskim, produkująca między innymi ciągniki Warta. W P R L-u na polach można było też spotkać importowane maszyny, głównie z krajów bloku wschodniego, takich jak czechosłowacki Zetor czy radzieckie Belarusy. Ile ciągników produkowano i gdzie je eksportowano? Produkcja ciągników w P R L rosła z dekady na dekadę. W latach dziewiętnaście czterdzieści siedem do dziewiętnaście osiemdziesiąt dziewięć w Polsce wyprodukowano około jednego i pięć dziesiątych miliona ciągników. Do lat osiemdziesiątych w Polsce powstało ponad milion traktorów, a Ursus stał się jednym z głównych produktów eksportowych. Polskie maszyny trafiały do krajów bloku socjalistycznego, a także na inne kontynenty, na przykład do Afryki i Ameryki Południowej. Były cenione za prostotę konstrukcji, trwałość i łatwość naprawy, co sprawiało, że świetnie sprawdzały się w trudnych warunkach. Import ciągników w P R L. Choć Polska miała własną silną produkcję, w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych coraz częściej importowano ciągniki z innych państw socjalistycznych. Szczególnie popularne były czeskie Zetory, które cieszyły się dużym uznaniem rolników ze względu na komfort pracy i nowoczesne rozwiązania techniczne. Sprowadzano także maszyny z Z S R R, N R D i Jugosławii, co miało zróżnicować dostępność sprzętu rolniczego w kraju. Ciekawostki i zakończenie. Czy wiedzieliście, że Ursus eksportował swoje ciągniki nawet do Iraku? A może słyszeliście o planach stworzenia nowoczesnego ciągnika w latach osiemdziesiątych, które niestety nigdy nie doszły do skutku przez kryzys gospodarczy? Historia polskich traktorów to fascynująca opowieść o ambicjach, sukcesach i wyzwaniach tamtych czasów. Jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o historii motoryzacji w P R L. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.